C Z K, rap i sport na ulicach miasta. Kolejny cios, głos w głośnikach, walcz brat. Tutaj liczy się pasja, odwaga bycia sobą. Być sobą jest odwagą w tym pieprzonym syfie słowo, ej. Żadne słowo nie wyrazi tego nigdy. Tam gdzie leży prawda, tam liczą się czyny, skurwysyny. Kiedy wchodzę na bity, to wiem to, że to gra warta zachodu. Choć tą drogą kroczysz ciężko, nikt nie mówił będzie lekko, pchając ten pieprzony żywot. Zważ na błędne decyzje, nim stracisz tutaj wszystko. Los nie gra czysto, my też nie będziemy. Poprzez szybkie nokauty po płatach już przejdziemy. To co nasze zdobędziemy, to jest oczywiste. To pieprzona walka tu, gdzie inaczej wygląda życie. W ciągłej ofensywie, cały czas w natarciu, bez żadnych ograniczeń. Pierdolisz ten zastój, masz tu słów zasób, wolnego oddechu, absolut. Wśród wyrażanych wersów, dotkliwie w samo centrum, bez żadnych ograniczeń. Przejdziemy przez to wszystko, dumnie idąc po zdobycze. Odrzucam chory system, nie liczę na zbyt wiele, budując własny tor. Ty kieruj się sercem, pamiętaj, póki walczysz, to jesteś zwycięzcą. Walcząc o to, co kochasz, ta walka jest świętą.
To walka na pięści, to pot, krew i łzy, to miłość, to pasja, tu gdzie życiem jest ring. On spełnić chce sny, z wiarą w to, że się uda. Za oknem świt wita, zachowując spokój ducha. Kreatywne myślenie i dążenie po swoje. To co swoje wywalczysz, na zawsze będzie twoje.
Team Fighter Bytom,
na zawsze będzie twoje. To co swoje wywalczysz, na zawsze będzie twoje.
Będą mówić ci nie warto, daj temu spokój. Powiedzą ci jak masz żyć, twoje kolezy spod bloku. Zawsze z dobrą radą dla ciebie, oni chcą dobrze. Ziomuś pierdol to, twoje marzenia są chore. Nigdy tutaj nie wygrasz, ziom, zejdź w końcu na ziemię. Nim się na tym wszystkim całkowicie przejedziesz. Nigdy stąd nie wyjedziesz, nie uda ci się stąd wyrwać. Przecież wiesz jak tu jest, to prawda w temacie życia. Teraz druga strona medalu to ten sam temat. Mowa o błędnych decyzjach i o twoich marzeniach. Uwierz mi na słowo, że warto jest ryzykować, bo tylko dzięki ryzyku możesz szczęścia zasmakować. Dzieciaku z ulicy, słuchaj mnie teraz uważnie. Bierz się ostro do roboty, nim spieprzy życie własne. Wiem to twój wybór, wiem to twoja sprawa. Ode mnie masz kilka słów, resztę sam poukładaj.